Roku milenijnym. Wtedy właściwie naszym celem była miejscowość Battipaglia, znajdująca się czternaście kilometrów na południe od Neapolu, gdzie odbywał się Międzynarodowy Festiwal Piosenki. Wraz z moim kolegą jako opiekunowie pojechaliśmy.
Po raz kolejny spotykamy się na imprezie pod nazwą Sztuka Integracji. Jest to wydarzenie kulturalne o charakterze integracyjnym dzieci i młodzieży niepełnosprawnej będącej pod opieką Wojewódzkiego Domu Kultury, jak również po raz pierwszy w tym roku z udziałem młodzieży i dzieci niepełnosprawnych z powiatu kieleckiego i z powiatu staszowskiego. Naszym zawsze marzeniem jest spotykanie się z dobrymi ludźmi. Do takich zaliczamy księdza Mariana Florczyka, biskupa naszej diecezji, który od lat współpracuje z Wojewódzkim Domem Kultury i dziś akurat w Korzennie z jego inicjatywy się spotykamy.
Parę lat temu były robione dwie pod rząd takie imprezy. Trochę był inny charakter z, z konkursami, z zawodami, z jakimiś szlakami. Dziś jest taka bardziej takie spotkanie jesienne z księdzem biskupem, który jest opiekunem tych dzieci.
Dzisiaj Wojewódzki Dom Kultury, jako która jest organizatorem dzisiejszej imprezy, jest, jest takim łącznikiem między właśnie tym światem, czasami niedostępnym dla, dla dzieci niepełnosprawnych. Chcemy, żeby ten Dom Kultury był nie tylko dla dzieci pełnosprawnych, ale także, a przede wszystkim dla dzieci niepełnosprawnych, aby tam następowała taka prawdziwa integracja.